Siemanko wszystkim, z tej strony Elonek i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie będziemy sobie nagrywać top model z widzami. Przywitajcie się.
Siema.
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 Siema, siema.
Dobry.
Pamiętajcie o zostawieniu suba i łapkę w górę. No i co? No i chyba rozpoczynamy. To jest mój ochroniarz, Łypka. No i co? Rozpoczynamy. Zapraszam pierwszą osobę.
Plecak zestawu, plecak zestawu, dobra.
Plecak zestawu, ale mi wszystko po tobie pasuje. Dlatego jak na pierwszy etap to puszczę.
No dobra, niech będzie.
Okej. Kolejna osoba.
Oczywiście.
O, tu patrz, wszystko pasuje. Tu wszystko nawet nie pasuje.
No tak, kilofy, ale plecak jest chyba.
Aha, bo mieliśmy się ubrać, o kurde.
Dobra, dawaj. Ale dobra, niech będzie, puszczamy.
Na pierwszy raz wystarczy.
Tak, na pierwszy etap tak. Potem już zobaczymy.
Oj, tu kit.
Myślę, że ten plecak niestety psuje to wszystko.
Mogę zabić?
Poczekaj, jeszcze zobaczę. No nie wiem, a zatem jakąś emotkę, która pasuje.
O, to pasuje, pasuje, pasuje.
To znaczy, no ten plecak mi strasznie nie pasuje, ale emotka trochę mnie przewyższyła. Ja na pierwszy etap
Niech będzie. Następna osoba.
Wszyscy przeszli.
pasuje.
Pasuje.
Pasuje, dobra. Wszyscy przeszli jak na pierwszy etap. Teraz idziemy do drugiego boksa, na którym będzie drugi etap, na którym już tak łatwo nie będzie. Zapraszam ochroniarza. Dobra. Okej, no kto pierwszy? Zapraszamy pierwszą osobę.
Czy jest to sama osoba?
To jest ta sama osoba, ale już na drugi etap to... A jeszcze zapomniałem powiedzieć, na drugi etap emotki szykujecie. Emotki jakieś, ale już nie możesz tam to, co wtedy pokazałeś. Musisz jakąś inną.
Dobra.
Które
Mogę ja zabić?
Czekaj chwilę.
pasują.
No spoko, możesz poczekaj.
O, to jest dobre, to jest dobre.
Nie pasuje.